Zawalczyłem z najlepszym graczem na anarchia.gg. Ale w sumie zobaczcie, kto jest najlepszym graczem. A aktualnie najlepszym graczem jest 2CBT9, z którym dzisiaj zawalczę. I jest, jak widzicie, top 1 na anarchii i możemy zaczynać. Wydaje mi się, dobra. Dobra, dostał. Oj, dobra, już dostałem. Pozwoliłem 2CBT mieć miecz z trutką, bo jednak to chyba za dużej różnicy nie robi. Oj, dostałem mocno. Dobra, na razie chyba wydaje mi się, że wygrywam. Mam takie wrażenie. O kurde. Ale mocno dostaję hitki. Nie będę jadł mięska. Dobra, na razie refa, albo nie, ja zaraz wiem. Kurde, zjadł już refa. Dobra, muszę zachować spokój. Bo jednak spokój to najważniejszy jest tutaj w tej bitce. Z najlepszym graczem na anarchii. O kurde. Dobra, jest, wciul dobrze mi idzie, wydaje mi się. Możecie w sumie sami widzowie ocenić, czy mi dobrze idzie, czy nie. Jak na to, że to jest najlepszy gracz na anarchii, to według mnie bardzo dobrze mi idzie. Oczywiście rozumiem, bo ja ćwiczyłem dzisiaj trochę PvP przed tą bitką. Grałem dużo duelków, ale no. Nie spodziewałem się i tak, że tak dobrze mi pójdzie. Dobra, tutaj chyba będzie na to, komu pierwszy set padnie. Tak mi się wydaje, bo 32 refy. Chyba że ja zliżę. Tak też może być. O Boże, nie trafiłem teraz. Dobra. Na razie jest spokój, spokój. Jestem ciekaw, ile 2CBT ma serc. Bo nie prosiłem w sumie, żeby ściągał serc, więc jeżeli ściągnął, no to niby nie musiał. Dobra. Oj, muszę zjeść, muszę zjeść, muszę zjeść. Dobra, to jest plus 0 obrażeń. Chciałem się upewnić, bo jak było plus ileś tam obrażeń, no to było jednak nie fair. Do śmierci oczywiście gramy, zapomniałem też powiedzieć, że gramy do śmierci. Jestem też ciekaw, jak bogaty jest 2CBT, bo jednak jak się tepał, albo jestem też ciekaw, skąd ma tyle killów. Czy się tepał, czy trapował. Jeszcze prawie dedłem.
Dobra. I... No dobra, nie gadajcie, że już wygrywam. Ale mi kryty wsiadł, jakbym miał jakieś cheaty. Ała, nie, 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 nie. Zjadł tego refa. O, bania mu padła! Dobra! A jeszcze mam 83 użyć, czyli no było giga wyrównanie, jeżeli chodzi o tą bitkę. Chociaż ja jeszcze mogę dednąć. Co on mi robi? On się jakiś odpalił, ej! Ała. Nie, dednę jeszcze. Nie wierzę w to. Zabiłem! Nice! Jest! Zabiłem 2 CWT! Łapaj. Co to? Ej, dziękuję! Yo! Łap, to twoje, tak? Ja dziękuję.